Cześć wszystkim. Dzisiaj będziemy gotować krewetki. Hiszpański przepis i na dodatek krewetki chyba najbardziej znana tapa w Hiszpanii, czyli krewetki z czosnkiem i ostrą papryką. Smażone na głębokim oleju. Potrzebujemy krewetki. Kupiłam, akurat byłam w Polsce, kupiłam krewetki, te są chyba z Tajlandii, trzeba będzie je obrać. Mrożone. Trzeba pamiętać, że krewetki mrożone muszą być rozmrożone i bardzo dobrze wytarte, żeby potem jak wrzucając na olej się nie pryskały. Czosnek, 4-5 ząbków czosnku, świeża pietruszka, może być też suszona. W Hiszpanii używamy papryki suchej, natomiast tutaj kupiłam paprykę chili już zmieloną, która też może być. Sól i oliwa z oliwek. Pierwsza rzecz, czyli musimy obrać krewetki. Jeśli są w całości, to oczywiście odrywamy główkę i obieramy. Jeśli są w tej postaci, więc tylko obieramy to i wyciągamy ogonek i zostawiamy w takiej postaci. Cześć, słuchajcie, przenosimy się do Hiszpanii, ponieważ chciałam Wam pokazać, jakie krewetki są typowe w Hiszpanii, żeby zrobić właśnie ten przepis, czyli krewetki z ostrą papryką i czosnkiem. Najdroższą krewetką w Hiszpanii i właściwie najlepszą, która jest używana do tego przepisu, też robiona na grillu, czyli gambas a la plancha, bądź używana do paella, jest tego typu krewetka. Krewetka czerwona, właściwie prawie przezroczysta, łowiona głównie w okolicach Huelvy i Kadyksu w Hiszpanii i niedużej wielkości, bo tu cena w Hiszpanii krewetki nie zależy od tego, czy ona jest większa, czy ona jest mniejsza. Krewetka i guindilla. Ja zrobię ten przepis z takich składników, jakich dostałam w Polsce. Także teraz przenosimy się do Polski. Obraliśmy już krewetki w takiej postaci. Obrane ze skóry, bez głowy. Teraz będziemy kroić czosnek. Obieramy i kroimy w krążki w ten sposób. Tak jak mówię, możemy pokroić przynajmniej z 4-5 ząbków czosnku. I odstawiamy. Następnie kroimy pietruszkę. Pietruszkę kroimy na drobno.
Mamy przygotowane krewetki
Obrane. Pokrojony w plasterki czosnek, czy w talarki.
Pietruszka i papryka chili. No to akurat jest w proszku. Może być też w kawałku sucha. Z tym, że jest to bardzo ostra papryka, więc trzeba dodać mało, mało, mało. Chyba że ktoś lubi bardzo ostre danie. Czekam, aż się nagrzeje dobrze, bo olej musi być bardzo gorący. Najpierw wrzucamy ostrą paprykę. Ja bardzo mało. Chociaż i tak uważam, że będzie ostre. Najlepiej jakby była w kawałku, no ale jest mielona. Teraz czosnek. Czosnek trzeba przypiec, natomiast trzeba uważać, żeby się nie przypalił. Musi się zarumienić, natomiast nie można go spalić. Wrzucamy krewetki. Oczywiście zmieniają kolor na czerwone. Dlatego krewetki gotowane, smażone są czerwone. Nie więcej niż 2 minuty. Troszeczkę soli. Przewracamy. Bo jeśli będą długo smażone, to krewetki będą gumowe. A to nie o to chodzi. Mają być mięciutkie. I na koniec pietruszeczka. Wymieszamy. I danie gotowe, które jak jesteście w Hiszpanii, to polecam zamówić. Najbardziej typowe danie z krewetek w Hiszpanii, podawane w barach i oczywiście jako tak zwana tapa. Proszę, 2 minuty, nie więcej, bo będą twarde. Krewetki są już gotowe. Ważne, ja podaję akurat w takim oto. Wylewamy. Ważne, żeby oczywiście wylać wszystki olej, bo to sam smak krewetek został w tym oleju. Podajemy z bułką. Bo potem najlepsze w tym wszystkim jest to, że trzeba maczać bułkę w tej oliwie. Pycha.